Siema, witam was bardzo serdecznie już w ósmym odcinku kariery Arsenalem Londyn. Tak, już ósmy. Niedługo się zbliżymy do dziesiątego odcinka, a w dziesiątym odcinku zagramy więcej meczy. Z pięć. Mówię wam na serio. Mhm. Więc to już pierwszy mecz z Sunderlandem. Ogólnie ten odcinek mi się tak dobrze grało. Tylko ten jeden mecz załamał mnie. Tak nie rozerwałem biurka. Mam szczęście. I tak to jakoś wyszło.
Witamy Państwa.
No to zaczynamy od pierwszej okazji bramkowej.
Od bramki.
Hugo Lloris wykopuje piłkę. Tutaj piłka przechodzi. On odbija w Carlosa Vele.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Carlos Vela się uwalnia. I Carlos Vela na jeden zero gol.
Szansa! Jest gol! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Daje nam prowadzenie już w trzydziestej drugiej minucie spotkania.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
Wynik jeden zero. Arsenal jeden, Sunderland.
Pięknie podał. Czy będzie bramka?
I tutaj Carlos Vela już druga bramka.
Uderzenie, ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Sam na sam. I Carlos Vela raczej się nie myli w takich sytuacjach.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
Mm.
Drugi gol w tym spotkaniu. Ograł ich wszystkich jak dzieci, a później nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
No i tutaj już więcej y, akcji już nie było w tym meczu. Już tutaj od razu do menu przechodzę. Tutaj jestem drugi w tabeli, a byłem osiemnasty. Tak wiem, Duszek Magic. Magic Duszek, Duszek Magic, Magic Duszek, Duszek Magic, Magic Duszek. Tak wiem, jestem rypnięty. I to bardzo. A tutaj Agbonlahor. Agbonlahorem jednak mi się za dobrze nie grało w Arsenalu i tak myślę, żeby sprowadzić kogoś innego w jego miejsce. A tak to w okienku zimowym będę wymienił.
Będzie strzelał?
I tutaj pierwsza bramka.
Brawo! Gol!
No to ładnie mi się udało ją strzelić. To tak, dokończymy myśl. W okienku zimowym będę wymieniał napastników.
Radość i to podwójna. Po pierwsze piękny gol, po drugie dający prowadzenie.
Na pewno wymienię yy, ducha mojego stworzonego, wiem, nie powinno yy, go być, ale no już dobra, jak jest to jest.
I teraz proszę zobaczyć powtórce. Pokazuje to w gestach. My prowadzimy. Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
I tak go nie używamy, bo źle panie gra. Przepraszam za tego Facebooka.
Będą rywale mieli o czym myśleć podczas tych piętnastu minut.
No i
No Blackburn będzie...
Co by tam jeszcze powiedzieć? Tutaj zostało mi bardzo dużo. I kolejny mecz z Manchesterem City. Tak, wiem. Najcięższa drużyna w tym odcinku do pokonania. I to jeszcze nie udało mi się spełnić tych warunków, które mi w myśli przyszły. I tutaj dałem zadebiutować Lobojedowi, Lobojedowi, Lobojed, Lubat. Nie wiem, kurde, jak to się, jak on ma nazwisko, jak to się czyta. No i dobra, już tutaj zaczynamy. Pierwsza okazja. A jeszcze Arszawin sam na sam z Petrem Czechem. No i tutaj już pierwsza okazja.
Przejęcie piłki. Dobrze, przebił się.
Carlos Vela sam na sam. Carlos Vela i Carlos Vela strzela na jeden zero.
Ależ wspaniała bramka. Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
No i wygrywamy na własnym stadionie jeden zero. A tutaj już kolejna okazja.
Bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Mario... Nie. Emmanuel Adebayor.
Ale znakomicie uderzył.
Fuck off. Fuck off.
Natychmiastowa decyzja i piłka wpada w samo okienko bramki.
Grałeś w Arsenalu i nie strzeliłeś gola. Fuck off, Adebayor. A tutaj jeszcze żółta kartka. Patrzcie, to tylko wejście na czerwoną było. Głupi sędzia, nie wie jak, jakie dawać kartki. Ja mu pokażę, jakie dawać. Normalnie fuck off, Adebayor.
Ma teraz szansę.
A tutaj Mario Balotelli, Mario Balotelli, Mario Balotelli, Mario Balotelli.
No, będzie gol.
I są sami gol.
Bramka dająca prowadzenie.
I gol, i gol. No i przegraliśmy dwa jeden. No, dziękuję, do widzenia. Trzy punkty w dupę.
Nowy gracz w zespole prowadzącym.
Uciekły nam sprzed nosa na własnym stadionie. I tutaj jeszcze w następnym odcinku zagramy z Evertonem, Aston Villą i Wolverhamptonem. I tutaj chcę się z wami już pożegnać. No i cześć i czołem, kopytka z Arsenalem. Żegnam was, Duszek. No i cześć.